Chciałem w tym filmie chciałem sobie pogadać. Mm, nie mam co robić. Głównie nie chce mi się odcinków robić. Mm, ile byście chcieli odcinków w ciągu tygodnia? Około jeden lub dwa, czy więcej? Wolicie odcinek z głosem czy bez? Mm, jeszcze co? Dawajcie trochę łapek w górę więcej. Bez pod filmem dwieście wyświetleń, a łapek w górę jest, jest trzy lub cztery. Oczywiście Polaki cebulaki nie, nie dają łapek, ale was to nie, nic nie kosztuje, a mnie motywuje. Wolicie filmiki dłuższe czy krótsze? Czy wolicie też e, filmy zmontowane czy nie? Jaki e, program polecacie do montowania? Mm. No i co? No i tyle w sumie. No głównie to nie mam co robić. Filmików mi się nie chce nagrywać oraz O B S-a mam gównianego. Mm, O B S mi się jakoś dziwnie zacina, nie wiem czemu. Mm, no i to w sumie tyle. A nie zostawiajcie suby na kanale i lajki, bo to mnie motywuje. Oczywiście Polaki, cebulaki, frajery nie dadzą. Ja myślałem, że a, bez sensu mam przyczyniać się do sukcesu playera jakiegoś. No i wol-, chcę, czy wolicie jakieś odcinki na Only, odcinki z bicia się na Only, z Uchca, z Beki na T S-ie? Piszcie w komentarzach. Teraz zrobię komentarze, teraz będą komentarze on, bo wcześniej się pomyliłem i dałem off komentarze, totalnie nie działały. No i to w sumie tyle ode mnie. Siema.